Pani doktor, jakim pacjentem jest noworodek? Często lekarze różnych specjalności boją się stopnia skomplikowania opieki nad takim pacjentem.
No, noworodek to dosyć specyficzny pacjent. Jest to dziecko w najwcześniejszym okresie życia. Jest też jakby ciągle nierozerwalnie związany z matką, mamą krótko po porodzie, w pierwszych dniach czy w pierwszych tygodniach po urodzeniu jest to jakby nierozerwalna diada. Wiele już lat temu wydzieliła się jakby z pediatrii specjalizacja neonatologii, która jest troszkę połączeniem pediatrii tego wczesnego okresu, trochę może anestezjologii, intensywnej terapii. I my jakby szczególnie zajmujemy się noworodkiem. I właśnie dlatego pewnie może pediatrzy, którzy pracują ze starszymi dziećmi, może lekarze medycyny rodzinnej troszkę tego pacjenta po prostu się obawiają.
Niestety zdarza się w tym okresie noworodkowym, że mogą pojawić się jakieś problemy zdrowotne. Pani doktor, jak do tej pory była zorganizowana opieka nad takim małym pacjentem?
Noworodek po wypisie ze szpitala, traktowany jako zdrowy, trafia teoretycznie pod opiekę poradni rodzinnej, gdzie w sytuacji pojawienia się problemu zdrowotnego powinien uzyskać pomoc jak każde inne dziecko. Ale właśnie z powodu tego, że jest to pacjent dość szczególny, w, w momencie, kiedy pojawia się problem, dziecko powinno znaleźć się w szpitalu, właściwie często opiekowali się nim pediatrzy na takich odcinkach de- dedykowanych właściwie noworodkowi. Niemniej jednak noworodek musiał wtedy przejść przez dużą pediatryczną izbę przyjęć. Często trafiał pośród dzieci starsze z innymi problemami zdrowotnymi i tu również pojawiał się problem tej mamy po porodzie, mamy karmiącej. Stąd wielokrotnie zdarzało się, i to już taki się przyjął jakby zwyczaj, że noworodek w momencie, kiedy zaczyna mieć problem zdrowotny, wraca do miejsca, gdzie się urodził. To związane jest również z tym, że rodzice mają zaufanie do tego miejsca. To jest pierwszy lekarz, który przychodzi im do głowy w sytuacji jakiegoś zagrożenia. Natomiast w bardzo wielu szpitalach nie było możliwości przyjęcia noworodka jakby z powrotem w sytuacji, kiedy należała mu się pomoc medyczna w warunkach szpitalnych.
W Szpitalu Świętej Rodziny, w którym pani pracuje, jest pani ordynatorem oddziału neonatologicznego. Stworzyliście państwo taki pododdział patologii noworodka. Jak on jest zorganizowany i jakie dzieci tam trafiają?
No ten, ten pododdział powstał właśnie z potrzeb, które postrzegaliśmy w naszej codziennej pracy. Bardzo często wracały do nas dzieci z problemem, dzieci urodzone u nas. Początkowo utworzyliśmy taki niewielki sześciołóżkowy pododdział, gdzie przyjmowaliśmy pacjentów z taką koniecznością. Niemniej jednak widzieliśmy, że te potrzeby są większe, że często trafiają do nas również pacjenci urodzeni w innych szpitalach, czy nawet poza Warszawą w województwie. W tej chwili rozszerzyliśmy ten pododdział już do dziesięciu łóżek z możliwością pobytu również przy noworodku mamy karmiącej czy mamy w połogu. Przyjmujemy tam pacjentów z prostymi i mniej prostymi problemami, od nasilonej żółtaczki w okresie noworodkowym, przez problemy z odżywianiem, z przybieraniem na masie ciała, przez infekcje dróg moczowych, dróg oddechowych, zakażenia skóry lub inne niewyjaśnione sprawy, które jakby ujawniają się w wieku noworodkowym.
Pani doktor, czy Narodowy Fundusz Zdrowia w jakiś sposób finansowo wspiera tę inicjatywę?
No oczywiście Narodowy Fundusz Zdrowia pokry-, pokrywa koszty leczenia noworodka, natomiast nie pokrywa pobytu mamy, która opiekuje się tym noworodkiem i jest również kobietą karmiącą.
Jaka jest w tej chwili skala problemu? Wymieniła Pani niektóre ze schorzeń czy problemów zdrowotnych, które mogą się w okresie noworodkowym pojawić. A jaka jest skala tego zjawiska? Jak wiele dzieci w tym właśnie czasie no, zaczyna chorować?
To jest dosyć duża ilość dzieci, głównie dlatego, że noworodek przebywa z mamą, noworodek donoszony po porodzie fizjologicznym, przebywa w szpitalu stosunkowo krótko i nawet pewne rzeczy, które są jakby nasileniem okresu adaptacyjnego, jak właśnie żółtaczka u noworodka, pojawia się nieco później. Jeżeli nie jest nadzorowana, dobrze prowadzona, może dochodzić właśnie do, do powstania hyperbilirubinemii, która wymaga leczenia. Noworodki trafiają też do swoich rodzin, gdzie mają starsze rodzeństwo, które chodzi do przedszkola, która, które przynosi infekcje i w tym wczesnym okresie istnieje zagrożenia, zagrożenie takich chorób. My przyjmujemy również noworodki, które wymagają na przykład przetoczenia krwi, wcześniaki, które zanemizowały się w pierwszym okresie życia. No, tych schorzeń jest dosyć dużo, pomijam już sytuację pewnych niewyjaśnionych chorób, które udaje się odkryć nieco później niż w tych pierwszych dniach, dniach życia, bo one dają objawy nieco później.
Czy to jest w tej chwili w Warszawie jedyny taki pododdział patologii noworodka?
Wydaje mi się, że w obrębie oddziałów neonatologicznych jedyny, bo tak jak wspomniałam, są takie pododdziały przy oddziałach pediatrycznych.